Sowy się nie spieszą, nie ostrzegają, nie popisują się. Obserwują, kalkulują i kończą wszystko w milczeniu. Stworzone do nocy, wyposażone w miażdżące pazury i perfekcyjny timing, gdy się ruszają, jest już za późno, by zareagować. Spokojne, kontrolowane i absolutnie zabójcze, sowy nie dominują przez dramat. Dominują, nie potrzebując go nigdy. Oglądajmy. Under nocną poświatą noktowizji las wygląda spokojnie, dopóki nie pojawi się prawdziwy boss. Z absolutnej nikąd puchacz wirginijski spada z ciemności jak naprowadzany pocisk, uderzając w skunksa z bezbłędną precyzją. W kilka sekund sowa okrywa swoją zdobycz, skrzydła szeroko rozłożone, szpony zaciśnięte jak stalowa pułapka. Sowa stoi wyprostowana, świecące oczy skanują las, spokojnie dusząc swoją ofiarę samą siłą ciężaru i uścisku. Potem robi się jeszcze bardziej szalenie. Drugi skunks wchodzi na scenę, a sowa ani drgnie, rozpościera skrzydła, ogłasza zdobycz swoją i wyzywa intruza, by spróbował czegoś. Skunks rozsądnie się wycofuje. Chwilę później sowa wzbija się w powietrze, unosząc swoją nagrodę jak cichy, niepowstrzymany drapieżnik. Sowy nie otrzymują nawet w przybliżeniu tyle uznania, na ile zasługują za to, jak potrafią być bezwzględne, a to wideo to udowadnia. Kiedy jastrząb podlatuje zbyt blisko gniazda sowy, wyraźnie nie docenia tego, z czym ma do czynienia. Sowa reaguje natychmiast, wybuchając ze swojej gałęzi i chwytając intruza potężnymi szponami. Jastrząb desperacko się szarpie, bije skrzydłami i próbuje się uwolnić. Ale sowa trzyma mocno, w pełni kontrolując sytuację. Przez chwilę wydaje się, że jastrząb popełnił straszny błąd, zapędzając się na terytorium rządzone przez cichego, skutecznego drapieżnika. Po intensywnej walce jastrząb w końcu zdoła się wyrwać i uciec w niebo. Przekaz jest jednoznaczny. Gniazdo sowy to nie miejsce dla gości, a przekroczenie tej granicy wiąże się z poważnymi konsekwencjami. Głęboko w gęstym lesie ta sowa zatokowa udowadnia, dlaczego węże nie dostają drugiej szansy. W chwili, gdy niczego nie podejrzewający wąż szczurzy sunie po kłodzie, sowa spada jak pocisk, natychmiast go unieruchamiając. Sowa przyjmuje każde uderzenie, blokuje ataki skrzydłami i metodycznie miażdży opór węża, aż walka całkowicie gaśnie. Potem nadchodzi pokaz siły. Spokojna, skupiona i całkowicie niewzruszona, sowa ustawia swój posiłek i zaczyna powoli go konsumować.
delektując się nim, jakby robiła to już tysiąc razy wcześniej. Bez pośpiechu, bez wahania. Pod koniec nie pozostaje nic poza najedzoną sową trzymającą martwego węża. Absolutny dowód, że w tym lesie to sowa rządzi nocą. Sytuacja przybrała ponury obrót, gdy jastrząb nagle zaatakował tutaj sowę. Sowa zareagowała natychmiast, zaciskając szpony i unieruchamiając jastrzębia. Sytuacja szybko się odwróciła. Jastrząb zamarł, popadając w szok, gdy znalazł się uwięziony w uścisku sowy. Sowa, w pełni kontrolując sytuację, zaczęła krzyczeć na całe gardło, wydając przenikliwy, wściekły okrzyk, który rozbrzmiewał w okolicy. Słysząc hałas, mężczyzna podbiegł, zakładając, że sowa woła o pomoc. To, co zamiast tego zobaczył, zaskoczyło go. W tarapatach był jastrząb, a sowa zaczęła krzyczeć również na mężczyznę. Ta sowa udowadnia, dlaczego jest jednym z najbardziej niezłomnych obrońców natury. Wszystko jest spokojne, aż większy drapieżny ptak nurkuje w dół, uderzając prosto w gniazdo. Zamiast uciekać, sowa robi dokładnie odwrotnie. Przywiera nisko do gniazda, szeroko rozkłada skrzydła i zamienia całe swoje ciało w żywą tarczę. Pierwszy atak odbija się bez efektu. Gdy intruz zawraca, by obrać sprytniejszy kąt, sowa odczytuje to perfekcyjnie. Tym razem wzbija się w górę i stawia czoła zagrożeniu, przechwytując je w powietrzu i odciągając walkę z dala od gniazda. Na końcu napastnik znika, a gniazdo pozostaje nienaruszone. To, co się tutaj wydarzyło, zostałoby uznane za niemożliwe, gdyby nie zostało uchwycone na kamerze. W środku cichego, pokrytego śniegiem pola nagle sowa wyskoczyła z ciemności i zderzyła się z rysiem poniżej. Przez kilka nierealnych sekund dużo większy kot był unieruchomiony. Sowa trzymała go z nieustępliwą precyzją, podczas gdy ryś szamotał się i próbował uwolnić. Scena wyglądała, jakby zatrzymała się w czasie. Drapieżnik i drapieżnik złączone pod blaskiem śniegu. Następnie, równie nagle jak się zaczęło, spotkanie się zakończyło. Sowa podniosła swoją zdobycz i zniknęła z powrotem w nocy. Założę się, że ryś nigdy nie spodziewał się, że zostanie zabity przez sowę.
Ten zapis z kamery w gnieździe uchwycił niewiarygodne starcie. Puszczyk wirginijski odpoczywa spokojnie, gdy nagle wyczuwa niebezpieczeństwo. Bielik nurkuje, próbując zdominować sowę w jej własnym gnieździe. Ale sowa jest gotowa. Wznosi swoje pazury prosto w górę, spotykając orła czołowo. Kolizja sprawia, że oba ptaki wylatują z gniazda. Gniazdo pozostaje puste, jaja odsłonięte, wynik nieznany. Potem ujawnia się prawdziwy zwycięzca. Sowa wraca sama, wspina się z powrotem do gniazda i natychmiast przykrywa swoje jaja. Te jastrzębie nigdy się nie uczą. To kolejny jastrząb, który spróbował swojego szczęścia przeciwko sowie i skończył uwięziony w jej pazurach, modląc się do Boga o ucieczkę. Sowa jednak niewiele zrobiła. Po prostu ograniczyła ruchy jastrzębia i pozostała w tej pozycji, dając mu cały czas, którego potrzebował, by żałować swojej głupiej decyzji. Z grubą warstwą śniegu pokrywającą ziemię, ten lis poruszał się spokojnie wzdłuż drogi, nieświadomy, że jest obserwowany. Noc wydawała się spokojna, aż instynkt dał o sobie znać. Bez ostrzeżenia ogromny kształt spadł z nieba, skrzydła przecinając ciszę, gdy sowa rozpoczęła swój atak. Uderzenie było idealnie wyważone, ale lis zareagował jeszcze szybciej. Ostrym odskokiem wymknął się tuż poza zasięg. Choć tym razem nie upolował swojej ofiary, sowa była niesamowicie odważna, próbując polować na lisa, który był co najmniej dwa razy większy od niej. Jeśli spodobał Ci się ten film, nie zapomnij zostawić lajka i subskrybować kanału. Napisz też w komentarzach, jakie filmy chciałbyś zobaczyć w przyszłości. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.